Witam na kanale Damian Kuchnia od Kuchni. Dziś zrobimy sobie bardzo szybki przepis na śniadanie. Będzie to ryż smażony z jajkiem. Ja mam tutaj pół szklanki ryżu ugotowanego, dwa jajka, trochę soli, pieprzu do smaku, 15 ml oliwy, 15 ml sosu sojowego, trochę szczypiorku i jedna malutka, bardzo malutka cebulka, bardzo drobno pokrojona. Ryż wrzucam do większej miski. Dodaję dwa żółtka, pieprz do smaku oczywiście, sól, tej soli trochę więcej można dać i sos sojowy. Mieszamy to wszystko do jednolitej konsystencji. Ok, teraz idziemy na maszynkę to smażyć. Na patelnię dodaję olej lub oliwę. Dodaję cebulę, podsmażam, dorzucam szczypiorek, dodaję ryż z jajkiem. Wszystko się robi naprawdę parę minut. Ryż można sobie ugotować dzień wcześniej wieczorem i zostawić go w lodówce. I macie pyszne śniadanie dosłownie w parę chwil. Ok, i ryż zesmażany z jajkiem już jest gotowy. On musi być taki właśnie nieposklejany. Bardzo dobre danie, bardzo szybkie danie i bardzo tanie. Zapraszam na moje filmy, zapraszam do subskrypcji, do komentarzy i do zobaczenia.